Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z moim zamówieniem, mianowicie drugim zamówieniem z księgarni Dadada, bo jakoś tak ta Dadada jest naprawdę spoko. Muszę Wam przyznać, jeżeli chodzi o cenę książek, jeżeli chodzi o wygląd książek, jeżeli chodzi o koszty przesyłki i wszystkie inne, słuchajcie, tak zmienne, które ja na przykład biorę pod uwagę zamawiając książki. A słuchajcie, ponieważ troszeczkę tych książek się pozbyłam, więc dałam sobie przyzwolenie, żeby troszeczkę tych książek do siebie przygarnąć. No i tak, ja wiem, że tych książek jest sporo. Ja również zdaję sobie sprawę z tego, że ciągle te książki gdzieś mi przychodzą od wydawnictw i ciągle te, wiecie, egzemplarze mi się gdzieś tam kumulują i gromadzą. Natomiast to nie jest, słuchajcie, wytłumaczenie dla książkoholika, żeby książek sobie odmawiać. I ja, słuchajcie, kupiłam sobie wszystkie książki, jakie Wam tutaj pokażę, są właśnie z księgarni Dadada. I nagram osobny film, w którym pokażę Wam wszystkie książki, jakie jeszcze nie z księgarni kupiłam, nie? Karola. I słuchajcie, może zacznę od dwóch książek, jest ich tutaj troszeczkę, ale może zacznę od dwóch książek, na które czaiłam się od bardzo dawna i które sprawiły, że tak naprawdę to zamówienie Dadada zostało zrealizowane. Bo słuchajcie, mowa tutaj o wydaniu Instytutu Stephena Kinga z barwionymi brzegami, w których jestem absolutnie teraz zakochana. O książce Stephena Kinga Instytut słyszałam bardzo dużo. Jest to w tematyce, która mnie dość mocno interesuje. Planuję powrócić do Stephena Kinga, ponieważ teraz ma też dobry okres wydawniczo. No też bardzo dużo spod jego pióra na nowo się wydaje, więc stwierdziłam, że ten powrót będzie bardzo spoko, jak zacznę <laughs> właśnie teraz. Nie wiem, czy autentycznie zacznę czytać tę książkę już natychmiast, bo mam bardzo dużo <laughs> książek do czytania, ale daję Wam znać, że na księgarni Dadada kupicie Instytut właśnie w tym pięknym, limitowanym wydaniu za mniej niż 50 zł, więc uważam, że to naprawdę bardzo dobra cena, biorąc pod uwagę cenę sugerowaną, czyli tą okładkową 70, to ta cena 40 chyba 7 zł z groszami za nią zapłaciłam, jest naprawdę bardzo atrakcyjna. I słuchajcie, coś z polecenia pani Ani z kanału Czytam i Piszę. Ja bardzo lubię oglądać panią Anię, dlatego że czyta książki, o których już nikt nie mówi, które gdzieś tam są, wiecie, zapomniane, takie już w ogóle nieatrakcyjne, tak powiedzmy, ale są bardzo warte uwagi. Mam wrażenie, że są ponadczasowe i właśnie dlatego też kupiłam sobie z jej polecenia Ścianę Marlene Haushofer. Jest to książka, o której pani Ania mówiła w barwny, piękny, wręcz poetycki sposób i też wskazywała, że czytała ją więcej niż jeden raz i za każdym czytaniem wynosiła z tej lektury coś więcej. Mam nadzieję, że ze mną będzie tak samo. Duże nadzieje pokładam w tej książce i też chciałabym poznać tą historię po prostu. Jeżeli chodzi o cenę, to ona kosztowała około 30 zł. W cenie regularnej ją kupiłam, więc wydaje mi się, że też spoko. Jakaś tam obniżka była, wiadomo, ale to nie było coś takiego, wiecie, bardzo, bardzo taniego. A wracając do tematów taniej książki, to kupiłam, słuchajcie, za 20 chyba jeden książek kupiłam za 118 zł. Mówiąc 118 zł, mam już na myśli koszty przesyłki, więc te ceny są naprawdę bardzo niskie i bardzo atrakcyjne. Oczywiście to, co będę pamiętała, to będę Wam mówiła, co ile kosztowało, ale no też nie wiem, czy we wszystkich przypadkach będę pamiętała ceny. <clears throat> Mam tutaj książkę Tam, gdzie rozmawiają umarli. Jest to powieść Brandona Hobsona i jest to powieść, którą Publisher Weekly nazywa nastrojową powieścią o dorastaniu śmierci skrywanych na prowincji sekretach. Ta książka, uwaga, uwaga, kosztowała 2,50. Słuchajcie, no nie mogłam przejść obojętnie obok takiej ceny i obok takiej tematyki, którą bardzo lubię. Poza tym sama nazwa tej powieści jest niebywale hipnotyzująca, więc ja ostatnio z tymi tematami śmierci, straty, żałoby jestem bardzo za pan brat, więc mam nadzieję, że ta książka również będzie mi się bardzo podobała. Chcę jeszcze Wam tylko nadmienić tyle, że książka jest przepięknie wydana, w bardzo zachęcającym do czytania formacie i w bardzo zachęcającej rozkładówce. Więc nie wiem, czy po prostu jej też jakoś tak nie złapę teraz mimochodem, bo bardzo, bardzo jestem zaciekawiona tą historią. Mam tutaj też książkę Agaty Czykierdy-Grabowskiej Poza dzień i poza czas. I jest to, mam wrażenie, że chyba młodzieżówka, ale mogę się mylić, dlatego że też była na jakiejś wyprzedaży za chyba 5 zł z groszami, coś takiego. Gdzieś ona swego czasu bardzo często mi migała na Bookstagramie, ale jakoś tak wiecie, nie było okazji, nie było też jakiejś sprzyjającej ceny na nią, więc stwierdziłam, że no jak się tam pojawi kiedyś, to na pewno ją kupię. No i tak też było w tym przypadku, po prostu się pojawiła, a ja po prostu włożyłam ją do koszyka. No i zobaczymy, bo jest to, no taki powiedziałabym troszkę romans, ale jakieś spotkanie na cmentarzu, dwoje ludzi i jakaś historia. Też może być to bardzo ciekawe. Ciekawie utkana fabuła. Zobaczymy, jak będzie finalnie. Oczywiście <laughs> nie mam pojęcia, kiedy ja te wszystkie książki przeczytam, ale słuchajcie, wiadomo, wiadomo. Mam tutaj książkę Przezroczyste Edyty Świętek, czyli podtytuł Kiedy jesteś samotna wśród bliskich. I jest to, moi drodzy, Historia o kobietach, które znalazły siłę w sobie. Też bardzo ciekawie to brzmi, dlatego że opis jest taki. Dla Sylwii samotne macierzyństwo oznaczało brak wsparcia ze strony męża Karola oraz najbliższych. Dla Patrycji, córki Sylwii, nieświadomie podążającej ścieżką życiową swojej matki, to już całkowite osamotnienie w wychowywaniu dziecka, ale czy na pewno? Kamila, jej siostra, sprawia olbrzymie problemy wychowawcze. Karol wplątuje się w romans. Katalizatorem rozpadu rodziny Widłaków jest pojawiająca się w niej choroba nowotworowa. Czy zdołają się porozumieć? Jest to ujęte, taki chyba najbardziej skompilowany opis tej książki to historia samotnego macierzyństwa i rozpadającej się rodziny. Bardzo ciekawe to też może być. Ja lubię taką literaturę, troszkę bardziej wymagającą, troszkę bardziej poruszającą takie tematy fundamentalne, ale też trudne, ale też wymagające. Bardzo wiele oczekuję od tej książki. Mam tutaj coś, moi drodzy, co może się Wam wydać troszeczkę dziwne, znając mnie, bo ja lubię czasami tak po takie tematy sięgać i tak też się troszeczkę motywować i tak, wiecie, wybijać intelektualnie, o może tak, dlatego że jest to Sekret Rafaela, czyli jak osiągnąłem życiowy sukces. Ta książka również kosztowała jakieś 3,70, absolutnie nie mam pojęcia tyle czy tyle, ale strzelam, bo tak gdzieś mi świta w pamięci. I jest to, słuchajcie, książka, która bardzo opisem mnie zaciekawiła, bo słuchajcie, co robisz? Jeśli na to pytanie odpowiedziałeś, gdzie pracujesz lub co aktualnie wykonujesz, to oznacza, że ta książka jest dla Ciebie. Ukazuje ona człowieka, jakim on jest i jakim może się stać. Tytułowy Rafael równie dobrze mógłby nazywać się Kamil, Marek czy Anna. To nie jest książka o żadnej fikcyjnej postaci, ale o Tobie. Odetchnij pełną piersią, poczuj zapach kwiatów unoszący się nad spalinowym smogiem, przestań gonić za fortuną, ona sama zapuka do Twych drzwi. A teraz poznaj sekret Rafaela. Na pytanie, co robisz, odpowiesz po prostu: żyję. Przepiękny opis, to jest w ogóle opis książki takiej, <laughs> powiedziałabym, idealnej. Nie wiem, co ja tutaj spotkam, słuchajcie, ale jestem bardzo mocno zainspirowana, a ponieważ ta książka ma niecałe 220 stron, to no nie wiem, no ale tak jakoś do mnie po prostu przemawia podprogowo chyba. I myślę, że będę ją czytała w następnym, najbliższym, następnym czasie, jak troszeczkę ogarnę te pozycje, które mam aktualnie do czytania. I słuchajcie, kolejna powieść to jest Nierozłączne Simone de Beauvoir, nie wiem, Beauvoir, nie mam pojęcia, jak to się czyta, słuchajcie, mogę też pokaleczyć, wybaczcie. I jest to, słuchajcie, nic innego jak historia kobiecej przyjaźni, która ewoluuje, no wiadomo, od dziewczynki do kobiety, ale jest tu dużo o kobietach.
Ja lubię czytać o kobietach, więc stwierdziłam, że też chciałabym to poznać. A ponieważ kosztowała również jakieś zawrotne chyba 2,50 albo 2 zł, więc stwierdziłam, że nie będzie lepszej okazji, żeby się z nią po prostu nie zapoznać. I słuchajcie, idąc tym trendem, bardzo wiele też słyszałam o tej książce, czyli Dobrzy sąsiedzi, kiedy zło mieszka tuż obok Ciebie, Sary Langan. I to jest, słuchajcie, książka, która wyskakiwała mi swego czasu jak po prostu z lodówki, ale no nie, no nie, zresztą okładka jakoś mocno mnie nie przekonuje, ona jest po prostu jak dla mnie brzydka. Okładka absolutnie nie. To jest chyba najsłabszy element tej książki. Nie wiem, jaka jest fabuła, natomiast ciekawa jestem, co tutaj spotkam, tym bardziej, że może to być jakaś ciekawa historia. Nie wiem, zobaczymy. Myślę, że każdy zna tą książkę, albo przynajmniej większość z Was już ją gdzieś tam widziała. Podobnie jak Blizny przeszłości od Krystyny Mirek. Czyli historia o zemście tajemnicy sprzed lat i silnej, młodej, niezwykle ciekawej bohaterce. Doskonała, poleca Agnieszka Lingas-Łoniewska. Nie wiem, czy ja Wam ją polecam, bo tak jak mówię, nie czytałam, także ja Wam zbyt wiele o tych książkach nie będę w stanie <laughs> powiedzieć, na ten moment oczywiście. Natomiast też ją kupiłam i też ona chyba kosztowała 8 zł, więc jest to thriller o jakichś strasznych tajemnicach, w które tkwią małe miasteczka. Także małomiasteczkowość, którą uwielbiam, thriller psychologiczny, którego kocham i tajemnice, które gdzieś tam czają się w mroku. To są po prostu znaki rozpoznawcze najbardziej mojej ulubionej chyba literatury. I słuchajcie, mam tutaj też książkę Joanny Łopuzińskiej, czyli Śmierć i Małgorzata. Ta książka również kosztowała 8 zł i jest to również thriller psychologiczny, także nie zanudzam Was i chyba Was właśnie zanudzam, dlatego że w większości w tych zamówieniach dominują thrillery psychologiczne. Ale słuchajcie, ja bardzo lubię tak wnikać troszeczkę do psychiki i tak troszkę się w niej rozgaszczać. Dlatego też ta książka, ponieważ Śmierć i Małgorzata kojarzy mi się z Mistrzem i Małgorzatą, więc to na zasadzie takiej dedukcji po prostu zamówiłam tą książkę. Jestem bardzo ciekawa tej historii. Zapowiada się bardzo ciekawie, no zobaczymy, jak będzie. Coś, co tak naprawdę przemknęło mi gdzieś tam na stronie Dadada, czyli Zawód Ojca. I ja miałam tą książkę w koszyku, później ją wyrzuciłam z tego koszyka i z powrotem do tego koszyka ona trafiła. Jest to, słuchajcie, Zawód Ojca, czyli Czyli historia Emila, którego poznajemy, gdy ma 12 lat. Jego ojciec to prawdziwy bohater. Chłopiec czuje dumę i zarazem fascynację. Ojciec powierza mu rozmaite niebezpieczne zadania, których celem jest utrzymanie Algierii w rękach Francuzów, bo jest to akcja książki rozgrywa się w latach 60. XIX wieku i obecnie, czyli są dwie linie czasowe. Nie jest to, słuchajcie, moja tematyka, nie jest to tematyka, po którą ja bym bardzo chciała sięgać, bo tutaj mamy tak trochę takie pomieszanie z poplątanym. Ja, jeżeli chodzi o powieści historyczne, to tak średnio. No, wcześniej był chyba taki moment, że częściej łapałam za powieści historyczne. Teraz jakoś tak odeszłam, teraz, kilka lat temu odeszłam jakoś od tych powieści historycznych, bo jakoś zaczęły mnie niebywale nudzić. Tutaj wydaje się połączenie powieści historycznej z relacją ojca i syna bardzo ciekawa, więc stwierdziłam, że spróbuję. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Oczywiście będę Wam mówić, ale wydaje mi się, że to może być też jakieś studium psychologiczne i ojca, i dziecka, więc zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, kiedy to nastąpi, słuchajcie, <laughs> bo ciężko to powiedzieć przy tej ilości książek, które aktualnie mam i które czekają. No ale słuchajcie, no będę czytać, tak? Tak samo jak będę czytać książkę Powszednia historia z taką <laughs> śmieszną troszeczkę okładką od Sebastiana Nowaka. Jest to, słuchajcie, no taka powiedziałabym troszkę dziwna książka, przynajmniej z opisu tak wynika, że może to być ciekawa książka pod względem gatunkowym, bo tutaj był romans, nie ma romansu, a co pomiędzy 100 lat marzeń o lepszym życiu przekazywanych w sztafecie z pokolenia na pokolenie. Ta brawurowa powieścia, w której czasy i osoby wirują jak na rozpędzonej karuzeli, Sebastian Nowak udowadnia, że historie o miłości wciąż potrafią pomieścić w sobie cały świat. Czyli to będzie troszkę romans, troszkę nie romans, troszkę powieść obyczajowa, troszkę jakiś, wiecie, jakiś miks tu będzie gatunków. Niemniej jednak uważam, że okładka jest zachęcająca, może trochę introwertyczna, może troszkę taka dziwna, ale to tak jakby wiecie, nie stanowi o książce, bo okładki wiadomo są różne, a treść może być zaskakująca, jak zresztą niejednokrotnie tak bywa. Słuchajcie, kolejna książka to Ja, którą kiedyś znałam, czyli Moje życie z chorobą Alzheimera. Jest to Wendy Mitchell i jest to książka, która traktuje o wspomnieniach właśnie i o tym, jak wygląda życie z osobą właśnie z demencją, z Alzheimerem, z tą bardzo straszną i dla mnie bardzo osobiście przerażającą chorobą, w której naprawdę przeraża mnie to, że nie pamiętamy.
Że po prostu jest dziura, tak? I to chyba najbardziej przeraża, bo może mieć człowiek przepiękne wspomnienia, może człowiek mieć wspaniałych ludzi wokół siebie, a po prostu tego nie pamięta. Nie wiem, czy to nie jest jedna z najgorszych chorób, jakie mogą nas dotknąć. Oczywiście pewnie są gorsze, ale również do łatwych ona pewnie nie będzie należała. Słuchajcie, mam tutaj dwie książki, których też absolutnie się pewnie po mnie nie spodziewacie. Ja sama się po sobie nie spodziewałam, że je zamówię, słuchajcie, ale też kosztowały jakieś 3 z groszami, więc stwierdziłam, że duchowość w praktyce, czyli medytacja, afirmacje, ćwiczenia, które wprowadzą Twoje życie na wyższy poziom, pójdzie ze mną. Absolutnie nic nie wiem na ten temat. I słuchajcie, chodzenie po ogniu, czyli jak wyzwolić swoją energię. Słuchajcie, ja z natury jestem bardzo energiczną osobą, jestem taką osobą, która w działaniu odnajduje sens życia i musi coś robić wiecznie. I słuchajcie, są dni, kiedy tym ciągłym robieniem wszystkich rzeczy na raz i takim robieniem, od kiedy zostałam mamą, wszystkiego w tak zwanym międzyczasie, no jak wejdę do łazienki, to umyję zlew, toaletę, prysznic, wannę i tak, bo już jak jestem w tej łazience, to słuchajcie, będę to robić, bo szkoda czasu. Tak, muszę Wam przyznać, że troszeczkę mi ten temat wyzwolenia swojej energii zainspirował i zaciekawił, bo sama chciałabym tej energii mieć jeszcze więcej. Tu Was zaskoczę, bo uważam, że i tak na ten moment to mam takie dni, kiedy ten zjazd jest tak straszny, że mam wrażenie, że jestem najbardziej powolnym człowiekiem na świecie, a są dni, kiedy ta energia jest na odpowiednim poziomie, no ale fajnie by było jeszcze tej energii troszkę mieć. I słuchajcie, dlatego też właśnie taki zakup. Będę Wam oczywiście dawała znać, jak mi idzie, czy w ogóle mi idzie, czy w ogóle wiecie. No a jeżeli, słuchajcie, nawet jeżeli te książki mi się nie spodobają albo po prostu nie będą w moich tonach, to polecą do kogoś z Was, słuchajcie. No, uważam, że to akurat nie jest w ogóle żaden problem. Słuchajcie, kolejny thriller. Bo jakże mogło być inaczej, słuchajcie, to będzie multum thrillerów. To jest, słuchajcie, książka Nie wiesz nic, czyli Marcel Moss i kolejny thriller. Bo jakże może być coś innego. I słuchajcie, zainspirowana czytaniem, słuchajcie, ja czytałam Lot nad kukułczym gniazdem na początku tamtego roku. Tak mi się wydaje. Film również oglądałam, ale nie do końca, bo wiecie, z dziećmi nie da się dwugodzinnego filmu obejrzeć na raz. Więc po prostu ten film sobie zostawiłam, natomiast bardzo fajnie on też wybrzmiewa gdzieś tam w mojej głowie. No natomiast książka bardzo zaszczepiła we mnie właśnie chęć zgłębienia tego tematu. I tak też właśnie wpadła mi do koszyka historia Samantha Green Woodruff, czyli żona lobotomisty, genialna powieść historyczna o miłości, pasji i czarnej karcie w historii psychiatrii, czyli właśnie o wycinaniu płata czołowego, odpowiedzialnego za gromadzenie emocji, za odczuwanie emocji, uczuć.
właśnie w czasach XIX wieku. Zresztą to tak jakby było praktykowane w psychiatrii dość współcześnie nawet, dopiero od jakiegoś czasu, z tego co przynajmniej ja wiem, to zaprzestano takich praktyk. Natomiast kiedyś to było bardzo popularne właśnie w psychiatrii wykonanie lobotomii. No i wiadomo, to się łączyło z tym, że człowiek robił się po prostu, wiecie, bardzo obojętny. Czy to było dobre, czy to było niedobre, nie mnie to oceniać. Mam nadzieję, że ta historyczna powieść, uwaga, historyczna powieść, to ja. <laughs> Słuchajcie, zamierzam powrócić, ale tylko i wyłącznie, przynajmniej na razie, w tym motywie właśnie, który mnie mocno zainteresował, zainspirował. Ja też lubię taką psychologiczną troszkę literaturę, taką, wiecie, inną. Dlatego też stwierdziłam, że dlaczego by nie. I słuchajcie, również po poleceniach Lisy Tadeo zwierzę trafiło do mojego koszyka i jest to oszałamiający portret kobiecej furii. Słuchajcie, kobiety są przepiękne, są urocze, są bardzo twórcze, są bardzo cierpliwe, ale też są jak ludzie, normalnie zdenerwowani, odczuwający różne, no takie powiedziałabym niekoniecznie dobre emocje. I tutaj mamy tutaj właśnie historię trzech kobiet, z którymi Lisa Tadeo rozmawiała, tworząc głośny reportaż. Trzy kobiety, tak? Nie, to nie to. To nie to. Trzy kobiety to był właśnie, to było zainspirowanie do tej książki, natomiast jest to historia kochanka John. Kiedy żonaty kochanek John popełnia na jej oczach samobójstwo, kobieta ucieka z Nowego Jorku i wymusza na poszukiwaniu Alice, jedynej osoby, która może pomóc jej zrozumieć przeszłość naznaczoną męską dominacją i okrucieństwem. Czyli motyw zdrady kobiety. Kobieta zdradzona to kobieta wkurzona. No i właśnie tutaj to w tej książce prawdopodobnie jest. A te trzy kobiety, słuchajcie, to jest reportaż, w którym autorka pisze o sprawach, o których nie opowiada się nawet przyjaciółkom. Kurczę, muszę spojrzeć w takim razie. No ciekawe. Ciekawe. I słuchajcie, ta książka kosztowała chyba około 5 zł, więc no, nie będę w ogóle mówić. A tu mam książkę za 2,50 i jest to książka Mai McGregor, czyli Sam Sylwester i wiele na wpół przeżytych żyć. W przełożeniu Artura Łukszy, którego już niejednokrotnie miałam okazję czytać książki w jego przełożeniu, bardzo fajne, bardzo oddające istotę rzeczy i mam wrażenie, że to tłumaczenie jest naprawdę solidne. No i tutaj jest to historia Sama Sylwestra, który ma 18 lat, jest niebinarny i używa zaimków ono, jeno. Kurczę, no i widzicie, tu akurat mam z tym problem, dlatego że jeżeli chodzi o używanie tych zaimków o taką formę bezosobową, no to mi się to na razie przynajmniej bardzo ciężko czyta. Mam nadzieję, że ta historia będzie tak ograna i tak przedstawiona, że nie zauważę, jak te zaimki sprawiają mi na ten moment trudność. Wiecie, osoby niebinarne i zwracanie się do nich ono, jeno sprawia pewną trudność, nawet w czytaniu, nawet w nierozmawianiu, a w, wiecie, przyswajaniu tekstu. No natomiast mam nadzieję, że tutaj tak nie będzie. Tak nie będzie. I jest to w ogóle historia właśnie tego Sama Sylwestra, który się przeprowadził do nowego domu i właśnie wchodzi w nowe swoje życie szkolne, zmienia szkołę i tam właśnie się coś zadziewa, bo jest na spotkaniu pierwszej szkolnej społeczności LGBT+, sam znajduje zrozumienie i zaprzyjaźnia się z uroczą Ship. To z nią postanawia rozwikłać zagadkę śmierci chłopca, który 30 lat wcześniej zmarł w jego domu, w niejasnych okolicznościach, czyli też ciekawe. Troszkę z motywem fantastycznym, no ale zobaczymy, słuchajcie. Mój ukochany Fiodor Dostojewski i Zimowe notatki o wrażeniach z lata. Bardzo cieniutka książka. O, w ogóle bardzo taka ciekawa. No, ciekawe, ciekawe. No, ma tak naprawdę jakieś 120 stron, więc zaraz ją wezmę na dół i będę czytać. I ostatnia książka, Max Czornej Obcy, czyli każdy człowiek jest zdolny do popełnienia najpotworniejszego zła i w opisie, co mnie bardzo zainspirowało i tak zaciekawiło, to jest opis sam, który przeczytam Wam. Są ludzie, którzy twierdzą, że zło to brak dobra, a ja jestem pewny, że zło to tylko i wyłącznie człowiek. I ten opis, tak właściwie to fragment opisu bardzo mocno mnie <laughs> zainspirował do tego, żeby tą książkę kupić i przeczytać, bo czym jest dobro, a czym jest zło? Może ta historia mi troszeczkę to wyjaśni. Ja bardzo lubię zgłębiać takie tematy. Słuchajcie, to by było moje całe zamówienie z księgarni Dadada, a Wy koniecznie dajcie znać, co do Was trafiło na półeczki w ostatnim czasie. Ja staram się te książki Wam pokazywać na bieżąco, chociaż również mam pewne zaległości w tym temacie, tak samo jak jeżeli chodzi o czytanie. No ale słuchajcie, czas leci, życie ucieka, książki poczekają, mam wrażenie, poczekają, bo książki zawsze na nas czekają. Także bardzo Wam dziękuję za ten filmik i zapraszam Was do komentowania, co Wy tam macie, zainspirujcie mnie jeszcze. Oczywiście z Waszego polecenia też piękne rzeczy tutaj do mnie idą, ale to będzie pewnie w kolejnym book haulu. Także słuchajcie, trzymajcie się cieplutko, no i oczywiście pozdrawiam Was serdecznie. Buźka, pa!